Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj w bitwie na Lucky Bloki. Może to będzie nowa seria na kanale, jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach. I dzisiaj mamy Lucky Bloki zimne kontra mega gorące, jak widzicie, takie ogniowe i zimne, takie lodowe tam u Belli. I Bella będzie e, otwierała lodowe, ja gorące Lucky Bloki. Zobaczymy, kto wygra dzisiejszą bitwę. Otworzymy sześćdziesiąt cztery Lucky Bloki i później stoczymy walkę między sobą. Także mamy nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry. Bella, ile łapek chciałabyś?
A!
<laughs> Ile ty byś chciała łapek?
Za to to ja chcę trzydzieści dwa tysiące.
trzydzieści dwa tysiące, słuchajcie, bo Bella już spadła pierwszy raz. E, także zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, zamieńcie ten czerwony przycisk na szary, żebyście mieli pewność, że subskrybujecie ten kanał. Włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ nowy wzór już jest dostępny, koszuleczki bardzo fajne. A my zaczynamy, słuchajcie, mamy sześćdziesiąt cztery Lucky bloki do otworzenia. No i mamy taką wysepkę też Lucky bloków, którą możemy otwierać. E, ale ja na razie jej chyba nie będę niszczył, chociaż może...
Ale...
O nie!
I masz jednego Lucky Blocka pod spodem.
O nie!
Tak, masz.
Co? A to dobrze, chociaż tyle.
Ej, ale wiesz co, Vito?
Dobra, uwaga, wrzucam. Co?
To jest bardzo niebezpieczne.
<laughs>
Bo właśnie dzięki, że mnie też stąd zepchałeś.
O nie! O nie! Dobra, okej, ale mamy spawn pointa na takim bedrocku na górze, także spokojnie sobie tutaj przetrwamy.
A, na bedrocku.
Dobra, ja otworzę najpierw na tej wyspie.
Dobra.
Ej, jakieś koty tam spadły na dół, dobra.
Dzięki cię. Ej, masz zniszczoną trochę tą swo...
Ej, co to za dziwne bloki? Ej, no Bella, ja już w ogóle mam zniszczoną.
Nie!
Dobra, ale mamy sześćdziesiąt cztery lucky bloki do otworzenia.
Moja broń. Zostaw.
<laughs> Przeskoczyłaś to!
Wiem, widziałam!
Jak ty to zrobiłaś?
Ja widziałam!
Jeszcze raz! trzy, dwa, jeden.
Dobra.
O nie, teraz się się nie udało, ale tam to był do, dobry...
A. Bo ja skakankę była najlepsza w szkole.
To było dobre. Wow, jaki chest fajny. Dobra, okej. Całkiem fajne rzeczy. Otwórzmy. Jest, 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 jest. O, Bella, jaki swordzik!
Co? Vito, wiesz jakie... Ale cię zaraz pacnę!
<laughs> To był fajny. Nie, to nie jest swordzik, tylko boła mamy jakiegoś fajnego.
Ja miałam taką broń.
Patrzcie, wow.
Tak, boła, Vito.
Super, super boła mamy. Dobra, okej.
I ona spadła na dół.
Otwieramy kolejnego. O, serduszka jakieś. A co one dają?
Ała, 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 ała!
O! Bella, co ty robisz tam? <laughs> Jakaś wyspa ci się utworzyła.
Nie chcę takiej wyspy, Vito, bo tu się ciągle coś pali.
Jakaś wyspa. O, cześć villager. Cześć villager, daj mi coś.
I co, nie ma mojej wyspy, czy ona jest pod spodem?
Uuu, patrzcie, jakie fajne rzeczy on tutaj ma.
No bank pod spodem.
Ale co z tego, jak ja nic nie mogę zrobić. Dobra, okej.
O.
Okay. O, znowu ten sam łuk, dobra.
Cześć. T N T!
Co? T N T?
Nie!
Nie, Bella, dzięki, wiesz co?
Fuh.
Zniszczyłaś mi cały ten!
Co ty Vito?
Wszystko z... <laughs> Wszystko zniszczyłaś, Bella.
O, o, a ja?
O, cześć Snowman.
Ja też nie mam?
Potashi the Astral Dark Snowman to jest.
Eso?
To nara. <laughs> Dobra, okej, go...
Wito,
O nie, gorące Lucky Bloki są naprawdę niezłe. Okej, mamy jakiś hełm fajny.
A masz! A masz! Ej.
Dobra, mamy... Czekaj, ja ci pomogę z nim, patrz. Pyk.
Czemu on się nie rusza?
Pyk.
On patrzy ciągle na mnie.
Pyk, ale patrz, ile mu zabieramy H P.
Co nie?
Czemu ty go ręką bijesz, nie masz nic do bicia?
Nie mam, bo mi mój pistolet spadł na sam dół.
A, to fajnie. Pyk, popatrz, ja go, ja go tymi arrowsami załatwię.
Ej. Dobrze, teraz mu zadajemy nieźle.
Ej, on teraz jakiś naładowany jest, teraz go nie mogę uderzyć.
Co nie? Zaraz jak mi wybuchnie tutaj w twarz, to będzie, Vito.
Bella, ja go nie mogę uderzyć teraz.
Ale ja go biję i zabieram mu ciągle H P.
No faktycznie, a moje jakby... Moje strzały się odbijają od niego.
Co nie? A ty masz jakąś nieskończoność.
Dobra. To jest, to nie jest... Gdzie ja wpadłem? O nie, wpadłem do jakiegoś... Do jakiegoś dimension dziwnego.
Dimension, Vito.
Dimension. Nie mogę stąd wyjść.
Dimension.
Ej, ja chcę wrócić do Belli.
Zaraz może tam przeskoczę.
O nie!
Ej, co to tam było?
Co to było?
Ej, jakiś hunted ktoś tam.
Ej, teraz w ogóle spadłem gdzieś. Czy u mnie nie ma teraz...
Heavenly?
Nie mam spawn pointa.
Jakiś Vito nawiedzony gość ciebie ten.
Nie.
Ty masz tam Endermana!
Dobra, ja muszę się do ciebie tepnąć.
Dwa nawet, trzy.
Okej, dobra.
E, uderzyłam cię.
Gdzie?
Tam!
Faktycznie, oni mi zepsuli mojego spawn po... Ej, goście!
I co teraz, Vito?
Muszę tutaj drogę sobie zrobić.
A, lucky blokami. A ja muszę tego...
Dobra, poczekaj.
Dzięki.
Peaceful dałem, bo już tutaj się nie dało nic zrobić. Dobra, ja muszę to jakoś zablokować w ogóle.
Okej.
Zniszczę to.
Pyk.
Nie mam czym tego zniszczyć. Zostaw moje lucky bloki. O nie, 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 dobra, najpierw to otworzę.
Nawet ich nie ruszam. O nie.
Okej, co my tu mamy?
My nie mamy wyspy.
Chef chest. Nie mamy wyspy naszej w ogóle już.
To nieźle, Vito.
O, star cookie.
Nie wiem, co to mi wypada.
Dobra, o i złote jabłuszka, fajnie, dobra.
Nie! Jest.
Okej, pyk, pyk, pyk. Dobra, otwieramy kolejne.
Dobrze, w końcu jedna broń.
O, co tutaj?
Tak, Vito? O, jest!
Dobra, Potion of Bleeding. O, co to jest? Flaming Beacon.
Co?
Okej.
Nie, nie, nie. Co jest grane?
Dobra, okej, mamy serduszka. I co to dostałem?
Co jest grane?
Uhuhuhu.
Nie wiem, o co chodzi, ale mam jakiś efekt na sobie.
Uhuhuhu. Uhuhu. Bella, gdzie jesteś?
Nie, zostaw mnie.
Bella, popatrz.
Nie ma, już mnie widziałam.
Bella, uhuhu. Uhuhu.
Nie mam spawn pointa, Vito też.
Bella, uhuhu.
Mm. Jakim to niby cudem?
Popatrz, jaki ja mam mieczyk. Nie masz ze mną szans żadnych.
Nie! No Vito, nie uderzaj!
Ale ja ciebie nie uderzam.
T P Vito. Hi!
Hi.
Cześć, Vito.
<laughs> Hi.
Gdzie ja mam być?
Dobra, idź do siebie.
A ja nie mam.
Zrób sobie tam wysepkę.
A tu mam miejsce.
Okej, dobra, mamy kolejny łuk. Okej, co tutaj mam? Ej, cały czas ten łuk mi wypada.
Wow! To daj mi!
O, jakąś potkę epicką.
To by mi się przydał.
O nie.
Nie! Meteor!
Meteory! Ła!
Jest, przeżyłam!
Uderzył mnie.
Dobrze, że mi tego bedrocka nie zepsuł.
<laughs> Mnie uderzył. Ej, ja spawn pointa chyba tam nie ustawiłem.
No ale co się dzieje?
I ty też nie!
Ej, ale to nie może ten.
Poczekaj, może, może ja będę miał. Nie, ja nie mam.
Co teraz?
Dobra, trzeba szybko game mode jeden.
Ale Vito!
Killnąć się. I trzeba tam polecieć.
Przecież to... Czy to nie powinno rozwalić tej... O, widziałam cię.
Ło. Dobra, tylko że ja spawn pointa tu nie ustawiłem drugi raz, zapomniałem.
No to taki cień. Mm.
Oj, ej, odżyłam tu!
Dobra, okej, muszę tutaj... Muszę tutaj ustawić spawn pointa sobie. Dobra, pyk.
Udało mi się teraz. Stawiam.
Eee, czekajcie, game mode zero i spawn point.
Nie!
Co zrobiłaś?
Ty, ja wzięłam się na Game Mode jeden tak jak radziłeś i zapomniałam się odgame modować.
Co? U. No. O! Co to? Ej, twoje lodowe te jakieś mnie zaatakowały.
I Vito, wiesz co się wydarzyło?
Bella.
I ja zepsułam sobie bedrocka.
No to fajnie. Okej, dostałem jakiś w końcu armorek fajny.
Tepe. Poczekaj, ja chcę się podbudować do siebie.
Uciekaj mi stąd! Dobra, idź.
Mm, tu, tu. Zrobię sobie drogę.
<laughs> Dobra, okej, ja otwieram moje kolejne.
Pyk.
O, dobra, fajna skrzynka.
Tylko zostaw.
Ej, twoje lodowe jakieś te mnie zaatakowały normalnie przez chwilę.
I ja wezmę bedrocka, Vito.
Uuu, Ubuntu the Astral Poison Snowman.
O.
Bella to twój kolega chyba. Ja ci, ja ci go tam popchnę, dobra?
Nie, nie, nie znam takiego. Nie chcę go, bo będzie mi zabierał Vito miejsce.
Do ciebie, trzymaj go. Trzymaj go, Bella.
O, ja sobie zrobię tak, mogę?
Trzymaj go.
No i stąd, bałwanie ty!
<laughs> Dobra, okej, ja muszę otwierać kolejne. O, znowu, znowu skrzynka jakaś, dobra.
Teraz nie pora na bałwana. Pa.
Okej, ja muszę tu wejść na górę.
Mam wyspę.
Okej. O nie!
Co?
O, latam na smoku.
Nie, Vito.
Popatrz, Bella, latam na smoku.
Ja robię spawn pointa.
Ha! Lecę do ciebie, Bella, popatrz!
Nie, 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 nie.
Atakuję!
Idź stąd!
Woohoo! <laughs> Patrzcie na to, ja latam smokiem i Bella atakuje.
Ty nim kierujesz?
Nie, w ogóle nim nie kieruję, sam lata. Ale mogę popatrz, stąd mogę strzelać normalnie do ciebie.
Ej, dziwne to. Nie?
Ło, patrzcie na to!
Zostaw. O, fajnie. Nie!
Vito jedzie smoków!
Nie, gdzie ty jesteś? O, widzę ciebie.
Tium, tium. Ej, leć tam, smoku!
Widzę ciebie. Ale jeszcze nic nie dolatuję.
Nie w tą stronę, smoku, wracaj! <laughs> Wracaj, smoku, nie tam, nie gdzie ty lecisz!
Tak tam, tak tam.
Nie leć do Belli, leć do Belli.
Nie, nawet nie do mnie.
<laughs> Ej, on nie chce do ciebie polecieć.
Bardzo się cieszę.
Leć do Belli, tak, tak, tam, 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 tam.
Nie, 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 nie.
W lewo, w lewo, w lewo.
Nie, w prawo.
Skręcaj, skręcaj, smoku. O!
Oj, oj, oj. Nie, pali się, pali się.
Ej, nie, ja nim nie skręcam chyba.
O nie.
Skręcaj, smoku, please!
Smok tu nie przyleci, bo tu się teraz pali.
O, tak, tak, tak. Dobra, dobra, lecę, lecę.
On będzie się bał.
O, lecę do Belli. O nie, uderzyłem mojego smoka.
Nie. Dobrze.
A, spada!
Teraz on cię zje.
<laughs> Zostaw mnie!
Uciekajcie stąd, bo już jesteście niedaleko.
O nie, spadłem. Dobra.
Widziałam, jak ciebie zrzucił.
Zrespawnowałem się. Ja sam z niego spadłem.
Bardzo ci dobrze. Nieprawda.
Uuu, jakieś budki fajne.
Uuu. Patrz, co ja mam.
Co to za butsy?
Ty, co ty na to, Wito?
Co, Bella?
Chodź, zobacz.
Co?
Cześć.
O nie!
O tak!
O nie!
O tak!
O nie!
To właśnie mi na dół spadło.
O nie!
Zostaw mnie.
Dobra, mamy budki jakieś fajne.
Zostaw mnie.
Dobra, otwieram dalej. trzydzieści pięć lucky bloków jeszcze. O nie! Czy to dobre, czy złe były? O nie, nie, złe chyba.
Złe! Dzięki za efekt!
Dobra, okej.
Jakiś.
O, jacyś ludzie polecie. O, ła!
Ale dobra.
Niewidzialni ludzie!
Niewidzialni, niewidzialni!
Nie, niewidzialni ludzie.
Ej, rozwalę tego jednego lucky blocka, żeby do mnie nie przyszli.
A ja mam ten duży sword, to ja mam unlucky w ogóle, ten sword jest unlucky.
Co ty gadasz?
O, dobra, zrzuciłem tego kogoś niewidzialnego.
Dobra.
Ej, ty też!
Oni już szli do mnie, ale ja tu zniszczyłam twoje lucky bloki, żeby do mnie nie szli.
<laughs> Dobra, okej. O, jetbootsy.
Ej, czekaj.
Fajne jetbootsy są, patrzcie.
Nie, e. Dlaczego ty zawsze wszystko lepsze dostajesz?
O, jetbootsy są spoczko. Ja nie pamiętam tylko, jak się na nich latało.
O. Szkło. Hm.
Eee, fly to the heavens, custom one by...
O, bo.
Dobra.
Uuu. Fontanna, mogę się umyć.
Uuu, mogę latać, ale fajnie, dobra.
No ty...
Mm.
Super.
O co tu chodzi?
Dobra, trzydzieści dwa lucky block. O nie.
O co tu chodzi?
Jak, jakaś ta mi się tu zrobiła.
Gdzie ja jestem?
Co? Ej, to taki duży lucky block mi się zrobił.
Co ty gadasz?
Jak go otworzyć?
O, pyk, bo nie miałam powietrza.
Halo? Gdzie jest otwieranie tego lucky blocka?
Nie ma!
Ja muszę go otworzyć, koniecznie.
Ale jakiś kosmiczny Vito on jest.
O, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, otwieramy.
Co?
Uwaga.
Naprawdę?
O.
Ha, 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 ha!
O nie. O nie, bloki lecą.
Wcale nie szczęśliwy!
O nie, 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 nie.
Spadną na głowę.
O nie, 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 nie.
Z jakiej racji one też do mnie przyleciały?
Dobra. Okej, ale fajne te lucky bloczki były.
Bardzo fajne.
Dobra. O.
Co?
O, ja tu przy redstone to mi się od razu otwiera. Nie muszę, patrzcie, nie muszę klikać.
Naprawdę?
Tak.
Daj mi redstone'a.
Nie.
Daj mi wi- Wow!
Wy... O, wow, co to? Jakie dziwne ludzie w ogóle.
Zespełniłam ich, Vito!
Co to jest? Oni fruwają w powietrzu.
No, z Lucky Blocka mi wypadli.
Plural Tribe. Dobra, polecieli na dół.
Mam łopatę?
Okej, ale oni fajne mieczyki mieli w ogóle.
No. Ej, ale mieczyk.
Szkoda, szkoda.
Ej.
Ultimate Helmet Enchantment.
Nie, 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 nie.
Dobra, to ja nie chcę tego.
Co jest grane?
Pyk.
Ale ta wyspa moja teraz ciekawie wygląda.
Dobra. Moja też, moja mega ciekawie się zrobiła, to jest właśnie fajne. O nie, nie!
Meteor! Vito, co narobiłeś? Ja się chowam.
Nie, znowu meteor. I ja znowu nie mam spawn pointa.
Chowam się pod daszek.
Szybko do Belli.
Nie! Idź stąd.
O, dobra.
Idź stąd, Vito.
O nie, wpadłem. O nie, lawa!
Lawa!
Dobra.
Ale czemu ona nagle się zrobiła lawą?
Ła.
Ej, Vito, to ty może masz taką moc, że jak wchodzisz do mojej tej...
Nie, nie mam takiej mocy, uciekam stąd. Patrzcie, jak te nasze wysepki teraz dziwnie wyglądają. To się naspełniły mega fajne rzeczy, widzicie?
No.
Jak to fajnie wygląda, jak się, jak się fajnie rozbudowały.
Ej, co ta lawa?
Uuu.
Nie chcę tej lawy.
O, Bella.
O, Vito.
Popatrz na to.
Po, nie, jeszcze nie patrzę.
Patrz na ten mój miecz.
Ej, emerald.
On się nie mieści w ekranie, jest taki długi.
Pokaż!
Popatrz.
Czekaj, bo...
Uważaj, bo ci sięgnę stąd normalnie.
Co to jest?
To jest mój miecz.
Jak on się nazywa?
<laughs> To się nazywa The Star Slicer.
Co ja? Aha, lajser jakiś?
<laughs> Slicer, nie Licer.
No nie, a flajser! No to, bo ty mówisz niewyraźnie.
Nie Licer. Ła! Czy to jest szczęśliwe, czy nie?
Oj.
Ła! O nie, dostałem truciznę.
Pali się! Non stop. Dobrze.
Ej, ten mój smok cały czas tam lata w ogóle.
Ej, może będziesz go mógł tresować?
Nie, uciekaj! Uciekaj, świnio! Uciekaj, świnio!
Świnia?
Dobra.
Świnia cię atakuje?
Tak, pigment to był dzi- O.
A, pigment. Nie, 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 nie!
Co to jest?
Uhuhu.
O nie, co to?
To nieźle!
Bella, co ty mi narobiłaś?
Blaziki, Vito.
No nie.
Nie chcesz takich blazików?
Nie, nie chcę takich blazików.
Ale gdzie ja jestem?
Podpaliły mi tu wszystko.
U mnie też się wszystko pali! O, dobra.
O, jajka. O, kurczaki, cześć kurczaki.
Nie chcę jajek. Nie chcę jajek. Ej!
Oj, co się tu dzieje?
Co się tu wydarzyło?
Dobra, okej. Zostało mi siedemnaście lucky bloków do otworzenia.
Idźcie stąd te!
A tobie?
Mi tak samo.
A, to dobrze. To jesteśmy na podobnym poziomie.
Tak, tylko że ja już zacząć muszę coś wywalać.
Ja też wyrzucam rzeczy, bo mi się tu już nic nie mieści.
Ja wywalam diamenty i te sprawy, chociaż pojawił się przepiękny villager u ciebie i chętnie bym się coś strajdowała.
O nie. Dobra, otwieram. Wow. Co tu się dzieje? O nie, ja mam odwrócone sterowanie teraz.
Dobrze, to...
S idę do przodu, a W idę do tyłu.
A sprawdź, co robisz ku.
Nie.
<laughs> Na Q mam sprinta.
Dobrze!
Ej, nie mam w ogóle...
Widzisz?
Skok mam na shifcie. No nieźle.
Co ty gadasz?
No serio, mam wszystko odwrócone, Bella.
Ej, to fajne jest, Vito.
A sprint to ja nie wiem gdzie mam, nawet nie wolę nie sprawdzać, bo na pewno na Q.
Może na kół.
Dobra.
T N T! Nie, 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 nie.
Dzięki, Bella, poleciałem w kosmos.
Oha. Czy ja będę miała...
Dzięki, Bella, lecimy razem.
Fajnie. Nie mam y, spawn pointa, myślę.
<laughs> Masakryczne. Ej, no ja też nie mam.
I co teraz?
Weź ty, ty podleć tam, a ja się tepnę do ciebie.
Zdążyłam, nie zdążyłam! Pyk, pyk!
Masz, szybko, masz już game moda.
Pyk!
Leć do góry.
A mam. To dlaczego spadam na dół? Bez sensu. No będę ciągle spadać, Vito!
Ej, a ja mam odwrócone to sterowanie, czy nie? To ja też game moda, bo ty nie potrafisz, Bella, tego zrobić.
O, jest, lecę do góry. Ha, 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 ha.
Ja też.
Jeszcze resztki twojego Lucky Blocka wielkiego widzę tu.
No.
Więc gdzie jest moja baza?
Ale w ogóle ty wyspy w ogóle nie masz, Bella. U mnie jest normalnie.
Ty, to faktycznie to jest ta.
Mój jest meteor tutaj.
A ja przed chwilą miałam bloki, dzięki którym mogłam powiększyć swoją wyspę.
Dobra, okej, pyk. Wow.
A teraz ich nie mam.
Perplexing Potion. Nie wiem, co to znaczy, ale weźmiemy sobie to.
Gdzie ja mam, Vito, żyć?
Yy, normalnie na wyspie.
Gdzie mam żyć? Hmm. Nie mam wyspy właśnie.
<laughs> Dobra. Czekajcie, wezmę sobie ten mieczyk tutaj chyba.
To ja mam zero.
Mi się przyda on.
Spawn point.
Pyk. Dajcie mieczyk.
Bardzo ciekawe. To jest y, niespodziewana w ogóle y, jakieś y, ekstra.
O, dobra. O! Moje hektorki poleciały na dół.
I nie wiadomo, czego tu się spodziewać, bo raz masz tą wyspę, a zaraz jej możesz nie mieć.
Dobra. Nie wiadomo. Tak, a zaraz nie masz. No, dokładnie.
I znowu później możesz mieć fajne królestwo i znowu nie masz nic.
Uuu, jakieś fajne potki, ale nie, nie są takie fajne aż. Dobra, zostawiam je.
Jest dobrze.
Dobra, jedenaście mi zostało do two... Uuu, jest ten hełm.
A mi dziewięć.
Mech helmet, on jest super.
Ja nie mam żadnego helmetu.
Dobra. Pyk.
Oj, co to?
Pyk, okej, dobra.
Buduje się mi baza?
siedem.
Czy o co tu chodzi?
sześć, tą potkę już mam.
Ty, Vito, baza mi się buduje.
Uuu, Space Potion.
Jednak to nie baza! Nie!
Gdzie jest ta Space Potion?
Nie ma, Vito! Spadło mi na dół, spadło mi na dół coś.
Jest Space Potion. Dobra.
Ratunku.
Killer Bunny, nie, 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 nie.
Dobrze!
Uciekaj stąd.
Dobrze. A slime.
Dobra, trzy.
Slime nudny. O, buty dostałam jakieś.
Yy, dwa. O, jakieś psy słyszę.
Oj. O, dostałam te!
Jakieś psy słyszę.
Dobra, czekaj, bo buty mam.
O, i tu villager mi się zablokował. Wow! Nie!
Dark Green Leaf.
O, ja wylądowałem u ciebie, nie wiem jakim cudem.
Co to jest Dark Green, Green Leaf?
Leć, Vito, leć! O, jestem.
Muszę to sprawdzić.
Ej, mam takie spowo po spowolnione opadanie.
To ja nie znam takiego opadania, Vito.
Pyk.
Ale lucky bloki mam.
Wszystkie lucky bloki otworzyłem, Bella, a ty?
Ej no! Spadłam, dlaczego?
Bella, zostały ci dwa. To już zaczynamy.
Tak wiem.
Jejku, co ja mam tutaj?
Ej, są.
Patrz, ile ja mam tych na sobie.
O, super.
Wow.
Patrz. Znowu, Vito.
Dobra, okej. Weźmiemy sobie tak.
Y, tak, Vito.
Dobra, i weźmiemy sobie te potki.
Y, teraz co?
Dobra, Bella, przygotuj się już na walkę.
Już, Vito, y, przyleciałam do swojej tej.
Ej, ja mam Ice Throwing Stars, czyli twoje gwiazdy jakieś mam takie ice'owe.
Nie możesz mieć.
Mogę mieć.
Zero.
Dobra.
Dobra, to weźmiemy sobie tak.
O, no fajnie.
Co ty robisz?
Fajnie, że Bella w ogóle przeżyła.
Dobra.
Okej, ja może się kilnę.
Okej, ja jestem chyba gotowy, słuchajcie. Mamy tu jakieś potki, które będziemy mogli wykonać. Ej, miałem tyle fajnych rzeczy i mi się to zniszczyło. Dobra, Bella, walczymy już.
Wow! Już, Vito, mam wszystko otworzone, ubieram się.
Ubieraj się. Ej, ty masz takie jabłko lodowe jakieś nawet. Takie tu jest jabłko lodowe, pokaż je.
E?
Ej, weź je pokaż, weź do ręki i pokaż widzom.
Faktycznie. Już.
Jakie epickie lodowe jab- jabłko masz.
Patrzcie.
Patrzcie.
Mam takie jabłko.
Widzicie? Fajnie.
Złotolodowe.
Jabłko.
Y...
<laughs>
<laughs> Vito, przestań.
Dawaj, Bella.
Wiesz, jakie ja mam kozackie, Vito, rzeczy?
Oh my god, taki... O nie, jaki miecz! Patrzcie na to!
Ty tego nie ogarniasz, Vito.
O nie, dobra, Bella, zaczynamy walkę.
Unlucky potion?
Dawaj.
Unlucky potion?
Już gotowa?
Nie, Vito.
Gotowa.
Co to jest?
Trzy, dwa, jeden, fight!
Karot! To wywalę. Co? Gdzie? Jaka fight? Ty latasz!
O nie, rzuciłem sam w siebie to.
Ha, ha, ha!
O nie, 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 dobra, o, czekajcie, ale tu jest jakaś potka, uwaga.
Chodź tu, Vito. Zastrzelam cię.
Co?
Co?
Co to było?
Ej, razem padliśmy, ja...
Ej!
Ja blow up. Hmm.
A ja nie mam gdzie się tepnąć teraz, bo znowu nie mam tego, Bella.
Ale mam piękny miecz.
Ty masz... Też nie masz.
Muszę go użyć, Vito.
Lecisz tam, czy ja mam lecieć?
Um, aha. Chciałabym.
Dawaj, leć od razu.
Lecę.
Dobra, a ja się tepnę do ciebie.
Um, dobra, y, czekaj, bo ja na...
Patrzcie, będę się tepał cały czas i też będę leciał, patrzcie.
Mam na kontrolu sprinta.
Dawaj, stań gdzieś, bo...
Naprawdę. No nie jeszcze. Patera.
Dobra, okej, udało się.
O.
Poczekaj, jeszcze nie walczymy. Dobra.
Spokojnie, game mode zero i spawn point.
Walka. Trzy.
Pa.
A, spawn point tu trzeba, no. Poczekaj.
Spawn point. Dobra.
Spawn point.
Fajowsko.
Trzy, dwa, jeden, fight.
Ej, no nie rób tak, Vito, że ty sobie...
No bez sensu! <laughs> dwa zero.
Dwie bronie już użyłam.
Trzy, dwa, jeden, start.
Ej no!
O!
Co ty narobiłeś?
Dobra, trzy, jeden.
Hm.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj, daj mi się odrodzić. Gdzie jesteś? Dlaczego mi już zadajesz, jak się z tobą nie biję?
<laughs> cztery, jeden.
To?
Nie, cztery, dwa, przepraszam.
No właśnie.
Dobra, czekajcie, piję potkę.
Ty liczyć nie potrafisz.
Co to jest za potka?
Ej, to bo do mnie nic nie ten.
Space. Dobra, rzucam to po ciebie. O nie.
A o co tu chodzi?
O nie. Dobra, poleciałem w kosmos.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale piję jakąś potkę.
Spadam? Spadam teraz, dobra.
Nie, ja sobie zadałam sama H P potką.
Dobra, to cztery trzy.
Nie, nie zgadzam się.
Ej, ja poleciałem w kosmos i nie mogę teraz do ciebie trafić.
Yy, bardzo dobrze.
O, lecę, lecę. Nie, nie, nie.
Ja O P karot zjem.
<laughs> Nie.
Dobra. Może da... Ło, człowieku!
Dobra.
Ile mam życia?
pięć trzy. pięć trzy, tak? Dobra, ostatnia walka.
Wow. Którego chcesz miecza? Żebym na ciebie użyła?
Nie wiem, ja tego dużego muszę użyć.
Gdzie jesteś, Vito?
Pium, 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 pium.
Mm. Dzięki. Ła, spadam na dół!
Pium, pium, pium. Jest, udało się!
Ja jestem jakaś niepoważna.
pięć pięć.
Ale ja żyję, ja żyję, Vito.
pięć pięć. Ale zaraz padniesz.
Nie, bo pa ile ja mam serduszek?
Aha. <laughs> Ale zaraz i tak padniesz.
Milion. Nieprawda.
Padniesz.
Więc ja się sama killnę.
Dobra, okej, ja zakładam sobie to. Gdzie? A ja buty straciłem moje do latania.
Ojejku.
Jak ja mam ciebie, jak ja nie mam ciebie, jak uderzysz na...
No,
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja przegrałem dzisiaj z Bellą, na pewno, bo Bella miała dużo, dużo lepsze rzeczy.
A gdzie jesteś?
Mamy nadzieję, że i tak odcineczek wam się podobał i że takie występki wam się podobają. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej, dajcie znać w komentarzach propozycje kolejnych Lucky Blocków, piszcie właśnie w komentarzach, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. My się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!